Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu na kanale Cienie i Światło Historii. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam wszystkim podziękować za pięćset subskrypcji na kanale, za każdą łapkę w górę, komentarz i wyświetlenie. Bardzo motywuje mnie to do dalszej pracy, za co Wam szczerze dziękuję. A dziś cofniemy się w przeszłość, na tereny naszego kraju, jak i krajów naszych sąsiadów. Zanim nastało chrześcijaństwo, zanim na naszych ziemiach stanęły kościoły i dzwony zaczęły bić w rytmie nowej wiary. W lasach, nad rzekami i na wzgórzach żyli ludzie, którzy czcili słońce, ogień i duchy przodków. Ten odcinek to podróż do świata naszych przodków, Słowian i ich pierwotnej religii. Poznamy ich bogów, rytuały, święte miejsca, a także opowieści i legendy, które przetrwały w szeptach lasów i starodawnych pieśniach. Zanim przejdziemy do historii religii Słowian, zacznijmy od tego, w co wierzyli nasi przodkowie. Wierzyli oni w niebo rządzone przez Peruna, ziemię, na której żyli ludzie i zbierali swoje plony, a także w Nawie, świat zmarłych i bogów cienia, odpowiednik naszego piekła. Najważniejsze bóstwa to między innymi Perun, bóg burzy i wojny, pan niebios, znany w całym świecie słowiańskim, Weles, bóg podziemia, magii, bydła, patron kupców i zmarłych, Swarożyc, bóg ognia i słońca, Mokosz, bogini wilgoci, urodzaju, opiekunka kobiet, Żywia lub Ziwa, bogini życia i wiosny, Czaćbóg, syn słońca, dawca światła i dobrobytu, Triglav, bóg o trzech obliczach, niebo, ziemia, zaświaty, czy Jarowit lub Jaryło, młodzieńczy bóg wiosny, płodności i miłości. Ważnymi postaciami, demonami, a także zjawami były między innymi rusałki, duchy wodne, czasem piękne i kuszące, innym razem mściwe, Leszy, pan lasów, potrafił zwieść wędrowca lub ostrzec przed niebezpieczeństwem, Strzyga, licho, baba Jaga, demoniczne istoty, z których część przetrwała w bajkach, dziady, obrzęd kontaktu ze zmarłymi, wędrujące duszy, zmora, mara, duch nawiedzający sny, przynoszący duszności i złe sny. Zanim w środkowej Europie rozbrzmiały dzwony kościołów, modlitwy chrześcijańskie, ziemie między innymi dzisiejszej Polski, Czech i Słowacji tętniły życiem duchowym opartym na wierzeniach pogańskich, politeistycznych, zakorzenionych głęboko w naturze, rytmie pór roku i wspólnocie.
Na ziemiach polskich pogaństwo słowiańskie trwało aż do drugiej połowy dziesiątego wieku, kiedy to książę Mieszko pierwszy w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przyjął chrzest. Ale proces chrystianizacji był długi i pełen napięć, a nawet buntów. Przed chrystianizacją mieszkańcy tych ziem czcili wiele bogów. Naczelne miejsce w panteonie zajmował Perun, bóg piorunów i wojny, oraz Świetowit, opiekun urodzaju i wróżb. Istniał także silny kult przodków. Zmarli nie znikali z życia wspólnoty, byli obecni jako duchy, które należało czcić i obłaskawiać. Liczne gaje i święte wzgórza, rzeki były miejscami kultu. Kapłani sprawowali ofiary i interpretowali znaki z natury. Obrzędy te były ściśle powiązane z cyklem agrarnym. Święta przesilenia, obrzędy płodności czy rytuały oczyszczające odbywały się zgodnie z rytmem pór roku. Po przyjęciu chrztu chrześcijaństwo nie zdołało od razu usunąć dawnych wierzeń. Jeszcze w jedenastym wieku dochodziło do pogańskich buntów, między innymi podczas tak zwanej reakcji pogańskiej z lat tysiąc trzydzieści cztery do tysiąc trzydzieści osiem. Wówczas lud buntował się przeciwko nowej religii, a dawne bóstwa wracały do łask. Zniszczono wówczas wiele kościołów, kapłani chrześcijańscy zostali wygnani, a pogańskie rytuały znów odbywały się publicznie. Chrześcijaństwo ostatecznie zatriumfowało, ale w wielu regionach, zwłaszcza na wschodzie czy północy kraju, jeszcze przez stulecia przetrwały elementy dawnych wierzeń, często przemycane w ludowych obrzędach i przesądach. Na ziemiach czeskich sytuacja wyglądała podobnie. Pogaństwo słowiańskie dominowało aż do dziewiątego wieku, kiedy to w osiemset sześćdziesiątym trzecim roku na terenie Wielkich Moraw, obejmujących dzisiejsze Czechy i Słowację, przybyli misjonarze święty Cyryl i święty Metody z Bizancjum. Ich misja była kluczowa. Przynieśli pismo, głagolicę oraz liturgię w języku słowiańskim. Jednak mimo chrztu, który odbył się około osiemset siedemdziesiątego czwartego roku i wpływu chrześcijaństwa, na długo przetrwał kult bogów taki jak Radegast, bóg wojny i gościnności, czy Trzygłów, bóstwo o trzech twarzach symbolizujących niebo, ziemię i podziemia. Podobnie jak w Polsce, Czechy doświadczyły okres religijnego dualizmu. Z jednej strony książęta oficjalnie przyjmowali chrześcijaństwo, a z drugiej lud wciąż praktykował pogańskie rytuały, często pod osłoną nocy czy w ukryciu. Szczególnie na wsiach wśród ludności słowiańskiej te praktyki trwały długo, nawet do dwunastego wieku. Wielu czeskich książąt starało się łączyć tradycję z nową wiarą. Książę Wacław, który zginął z rąk brata, uważany był za tego, który z pogaństwa poprowadził lud ku chrześcijaństwu, stając się ikoną przejścia duchowego narodu. Na Pomorzu i Połabiach było nieco inaczej. Tu religia przetrwała najdłużej. Na Rugii, w Arkonie istniała monumentalna świątynia Trygława. Mnich Helmond z Bozowa pisał: w Arkonie świątynia była pokryta barwnymi tkaninami, a Bóg miał trzy głowy, spoglądając na niebo, ziemię i zaświaty.
W tysiąc sto sześćdziesiątym ósmym roku duński król Waldemar pierwszy zdobył Arkonę i spalił świątynię. To był ostateczny cios dla pogańskiej religii na zachodniej Słowiańszczyzny. Chrześcijaństwo nie wyparło dawnych wierzeń z dnia na dzień. Kościół katolicki świadomie inkorporował pogańskie rytuały, by nie walczyć, lecz przemieniać. Święto dziadów, kontakt ze zmarłymi, przekształcono w dzisiejsze zaduszki. Letnie ognie na noc Kupały stały się wiankami, a postać Mokoszy wchłonęła Matka Boska Zielna. Cytat z kroniki biskupa Merseburskiego z dziesiątego wieku. Choć ochrzczeni, ludzie ci wciąż z czcią dotykają drzew, całują kamienie i oddają ofiary w studniach. W wiejskich społecznościach jeszcze w dziewiętnastym wieku utrzymywał się kult przodków. Przekonania o demonach wodnych, rytuały, takie jak na przykład zakopywanie wstążek pod progiem dla ochrony domów. Ważną rolę w wierzeniach dawnych Słowian pełniły kobiety, które odgrywały rolę zarówno w życiu codziennym, jak i duchowym. Ich pozycja, choć nie zawsze równa mężczyznom, w kwestiach militarnych czy politycznych, była kluczowa w rytuałach, obrzędach i przekazie tradycji. Kobiety były strażniczkami ognia domowego, a ogień w religii słowiańskiej symbolizował nie tylko życie i bezpieczeństwo, ale był też łącznikiem ze światem duchów przodków. Wokół ognisk tańczono i śpiewano. Skoki przez ogień oczyszczały i chroniły przed złą energią. Kobieta, matka lub babka były odpowiedzialna za jego ciągłość i czystość. W wielu słowiańskich wspólnotach kobiety pełniły rolę znachorek, wróżek i szeptuch. Kobiet, które potrafiły leczyć ziołami, odczyniać uroki, interpretować sny, a nawet komunikować się ze zmarłymi. Ich wiedza była przekazywana ustnie z pokolenia na pokolenie, a one same często były darzone szacunkiem. To z ich ust słyszano opowieści o bogach, duchach lasów, wodnych rusałkach czy zmorach śpiących pod progami domostw. W obrzędach sezonowych, jak Noc Kupały, to właśnie młode dziewczęta były głównymi uczestniczkami rytuałów oczyszczenia i wróżb miłosnych. Rzucały wianki na wodę, tańczyły wokół ognia, śpiewały pieśni o płodności i odrodzeniu natury. Co ciekawe, według niektórych podań istniały także kobiece kapłanki, opiekunki świętych gajów lub strażniczki świątyń, szczególnie u wschodnich Słowian. Ich zadaniem było czuwanie nad rytuałami i zachowywanie czystości miejsc kultu. Czym byłaby religia bez świętych miejsc? W religii słowiańskiej nie istniały monumentalne świątynie jak w Grecji czy Rzymie. Zamiast tego duchowość zakorzeniona była w naturze. Miejsca uważane za święte znajdowały się wszędzie tam, gdzie przyroda emanowała mocą, nadzwyczajnym spokojem, siłą, a czasem wręcz grozą.
Święte gaje, które były jednym z najważniejszych, były to leśne polany lub zagajniki, ogrodzone często płotem z drewna lub kamieni, w których dokonywano ofiar i modlitw. W takich miejscach nie wolno było polować ani ścinać drzew. Złamanie zakazu groziło przekleństwem. Przykład? Góra Ślęża na Dolnym Śląsku, uważana za miejsce mocy już w czasach pogańskich. Czczona była jako punkt kontaktu ludzi z bogami. Źródła i rzeki. Woda miała w religii słowiańskiej znaczenie oczyszczające i magiczne. Wierzono, że w źródłach mieszkają duchy, rusałki, nimfy, a czasem demony. W czasie świąt wrzucano do wody ofiary, monety, wianki, chleb, a nawet małe zwierzęta. Do dziś przetrwały legendy o cudownych źródłach, na przykład w okolicy Beskidów czy Puszczy Białowieskiej. Wzgórza i skały często były miejscem wznoszenia posągów bogów. Na przykład w Arkonie, dzisiejsze Niemcy, znajdowała się monumentalna świątynia Świętowita, o której wspominałem przed chwilą. W Polsce podobne funkcje pełniły mniejsze lokalne ośrodki kultu, takie jak wspomniana Góra Ślęża, Łysa Góra czy Góra Chełmska. Konkretne drzewa były uważane za siedliska duchów lub wręcz same były uosobieniem bóstwa. Najświętsze były dęby, stare, rozłożyste, wokół których składano ofiary i palono ogniska. Religia dawnych Słowian była głęboko zakorzeniona w rytmie przyrody, cyklach księżyca i słońca oraz zmianach pór roku. Ich święta miały charakter agrarny i kosmiczny, wyznaczały początek sezonu siewów, zbiorów czy zimowego przesilenia. Istotnym elementem tych celebracji było składanie ofiar, zarówno duchowych, jak i materialnych, bóstwom opiekuńczym. Słowianie składali ofiary, by zjednać sobie przychylność bogów i zapewnić pomyślność społeczności. W ofierze składano między innymi płody rolne, zboża, chleb, miód czy owoce, napoje jak piwo, miód pitny czy mleko, zwierzęta, koguty, barany, a w wyjątkowych przypadkach także większe zwierzęta, symboliczne przedmioty jak gliniane figurki czy ozdoby. Ofiary składano w gajach, nad brzegami rzek czy kamiennych kręgach i oczywiście u stóp posągów bóg, takich jak Świętowit na wyspie Rugia. Według kroniki Helmoda z Bosau kapłani Świętowita co roku urządzili wielką ucztę i losowali z pomocą konia wróżebnego, czy lud Rugii powinien ruszyć na wojnę. W trakcie tych rytuałów składano również ofiary ze zwierząt. Najważniejszymi świętami były między innymi Jaregody w marcu lub kwietniu, wiosenne święto odrodzenia urodzaju. Topiono marzannę, a pola okładzano dymem, aby wypełnić złe moce. Noc Kupały z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego czerwca, święto ognia, wody, miłości i płodności. Składano ofiary do rzek, palono zioła, skakano przez ogniska. Dożynki, sierpień, wrzesień, święto plonów, podczas którego ofiarowywano bogom pierwsze kłosy zboża i uroczyście kończono zbiory. Dziady, rytuał przyzywania duchów przodków. Uczty urządzano na kurkanach, składano jedzenie i napoje zmarłym. Szczodre gody, w przesileniu zimowym, słowiański odpowiednik dzisiejszego Bożego Narodzenia. Składano ofiary domowym duchom, wróżono na Nowy Rok i zapalono światło jako symbol narodzin słońca.
Na samym końcu naszego podcastu wspomnijmy, czym była śmierć dla Słowian. Pochówek zmarłych w religii Słowian był głęboko związany z ich wiarą w życie po śmierci, duchy przodków i cykl odradzającej się natury. Słowianie wierzyli, że dusza nie umiera, lecz przechodzi do tamtego świata, Nawi, gdzie żyła dalej, a o ile została godnie pożegnana. Sposób pochówku należał od regionu, epoki i statusu społecznego, ale istniało kilka wspólnych cech. W większości ziem słowiańskich do około dziewiątego wieku przeważało ciałopalenie. Zwłoki spalano na stosach, często w specjalnie wyznaczonym miejscu, na przykład na wzgórzu, a prochy składano do popielnicy, czyli glinianego naczynia, lub bezpośrednio do ziemnego dołu. Spalanie ciała miało oczyszczać duszę i ułatwić jej przejście do świata zmarłych. Od około dziewiątego dziesiątego wieku, szczególnie pod wpływem chrystianizacji lub kontaktu z sąsiednimi kulturami, zaczęto częściej stosować pochówki szkieletowe, czyli tradycyjne grzebianie ciała w ziemi. Groby mogły być płaskie, kurhanowe, czyli usypane w formie kopców, często dla wodzów, wojowników lub czy członków elit, lub komorowe z drewnianą konstrukcją lub skrzynią. Do grobu wkładano przedmioty codziennego użytku, broń, jedzenie, a czasem również zwierzęta ofiarne. Słowianie wierzyli, że dusza zmarłego może pozostać na ziemi i szkodzić żywym, jeśli zostanie niewłaściwie pochowana. Stąd wiele rytuałów ochronnych, na przykład zamykanie ust zmarłego ziemią lub kamieniem, przybijanie ciała kołkiem, okładanie grobu cieniami lub żelaznymi narzędziami, zakopywanie zmarłego twarzą do ziemi, by nie wrócił. Duchy przodków, zwane dziadami, czczono podczas specjalnych świąt i uczt. Zmarłym zostawiono jedzenie, miód, wodę, wierząc, że wciąż potrzebują opieki i pamięci. Pochówki odbywały się najczęściej na skraju lasów lub pól, w pobliżu rzek, co symbolizowało granice między światami, w grodziskach lub w pobliżu świętych gajów, ale to było głównie wśród elit. Niekiedy również na terenie osady, jeśli dotyczyły ważniejszych postaci. To, co nazwano pogaństwem, było kiedyś codziennością. Religia lasu, ognia i wiatru, choć dziś jest wspomnieniem, pozostaje w nas, w słowach, pieśniach, w legendach, które wciąż opowiadamy. Dziękuję za wysłuchanie mojego podcastu. Jeżeli podobało się, zasubskrybuj kanał. Dziękuję wszystkim i do usłyszenia w kolejnym odcinku.